Czyli popatrzmy, będziemy wjeżdżać na S14, drogę ekspresową. Tu znak też informujący nas o początku drogi ekspresowej za kilometr. Jedziemy na Łódź Poznań. Moje pytanie będzie takie, jak wyjedziemy na tą drogę, z jaką prędkością będziemy mogli się na niej poruszać?
20.
120 na drodze ekspresowej dwujezdniowej, dokładnie, czyli popatrzmy, na razie tutaj mamy 40. I teraz chciałbym, jeżeli przejedziemy skrzyżowanie, żebyś wykorzystał w sposób należyty pas włączający, czyli przynajmniej do 80-90 się na nim rozpędził i wyjeżdżał na drogę ekspresową, gdzie mamy 120 z odpowiednią prędkością, a nie z prędkością 40, dokładnie. No i dajemy, dzida, skoro 120, to jedziemy 120. Śmiało. 113, śmiało. 100.
20 mam już.
No ja mam 117, dawaj. O, teraz mam 120, bo mój w stosunku do GPS-u 2 km przekłamuje. Jedziemy. Tak, luźno ręce, luźno góra, wzrok horyzontalnie, minimum 3 sekundy do przodu. Będziemy zjeżdżać na Retkinie.
A.
Łódź Retkinia zjazd.
Okej.